Dzień dobry Państwu, Irek Staszczyk, portal Radomsko24. Szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a wam otworzą. I drodzy Państwo, udało mi się. Dzisiaj gościem Państwa i moim jest Małgorzata Dzwonek, wójt gminy Dobryszyce, która skorzystała z zaproszenia na portalu Radomsko24. Witam serdecznie Pani wójt.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
I chyba to prawda, że po bardzo długim czasie udało mi się Panią zaprosić.
Oj, bardzo, ale ja sobie nie przypominam, żebym wcześniej otrzymała taką propozycję zaproszenia.
Nie, no zawsze otrzymywałem informację, że jest Pani tak zapracowana, że nie ma Pani w gminie, jest Pani w terenie, ale to pomijamy.
<laughs> No tak.
Pani wójt, odczuwa Pani fakt, że po wygranych wyborach Koalicji Obywatelskiej nawet jedna złotówka po wyborach 13 października do gminy Dobryszyce nie trafiła? Z różnych programów, z Unii Europejskiej?
Nie, tutaj muszę powiedzieć, że absolutnie nie. Bardzo dużo otrzymaliśmy wsparcia i, że tak powiem, jak sobie przypominam, to tak naprawdę mało który z projektów, który trafił do naszej gminy, nie byłby finansowany środkami unijnymi. Więc tutaj bez takich programów, bez takich projektów jest niemożliwe funkcjonowanie gminy.
No właśnie, bo jeżeli by ktoś nie wierzył, to ja odsyłam Państwa na portal Radomsko24, aby odsłuchać konferencję prasową na placu 3 maja, chyba z 30 maja, gdy parlamentarzyści ziemi radomszczańskiej i nie tylko wypowiadali się, że ani jedna złotówka nie trafiła, żeby nie być gołosłownym, nie trafiła do miasta ani do powiatu. To wróćmy teraz do budżetu gminy Dobryszyce. Jaki duży jest?
Duży. W obecnej chwili na ten rok budżet gminy Dobryszyce to ponad 70 milionów złotych.
70 milionów złotych. I teraz załóżmy, że nie było żadnej, że nie ma żadnej złotówki w pani gminie z różnych projektów unijnych, to w jakim procencie te inwestycje, które są rozpoczęte, byłyby realizowane, albo które inwestycje w ogóle by nie były realizowane, nie byłyby w toku realizacji?
Myślę, że tak naprawdę wszystkie inwestycje byłyby w tym momencie zagrożone, dlatego że to, co już powiedziałam, wszystkie inwestycje, które i projekty udało nam się pozyskać na to środki zewnętrzne, to są naprawdę ogromnym wsparciem dla gminy Dobryszyce. Mam tutaj na myśli nawet projekt z transformacji, gdzie dostaliśmy rekordową kwotę. Nie dowierzaliśmy wręcz, kiedy składaliśmy wniosek, bo jest to kwota 47 milionów, panie redaktorze, gdzie tak naprawdę udział mieszkańca to tylko 5%. Więc jak się nie cieszyć z takich środków pozyskanych i tak naprawdę no, z tego, co otrzymujemy. Kolejny projekt to na przykład dofinansowanie do klubiku dziecięcego. To jest troszeczkę taki mniejszy Rodzaj żłobka, tak? Troszeczkę łatwiejsze funkcjonowanie niż żłobek. Też ponad 1 000 000 złotych. Nawet, że tak powiem, te projekty, one troszeczkę idą do przodu, bo dawniej nie można było zakupić na przykład budynku, inwestycji, które budynek można by było wykorzystać właśnie na kluby dziecięce, a nam się to udało. Dostaliśmy 1 200 000, pozyskaliśmy środków, a 800 tysięcy zakupiliśmy nieruchomość, która była szalenie dla nas też ważna i potrzebna, dlatego że mieściła się też naprzeciwko Urzędu Gminy, gdzie borykamy się z miejscem parkingowym, z parkingiem, który nie należał do nas, tylko należał oczywiście do właściciela tego budynku, dlatego ogromnie się cieszymy, że z budżetu naszej gminy nie została wydana złotówka, a zakupiliśmy budynek, który będzie służył mieszkańcom, a przede wszystkim tym najmniejszym, czyli dzieciom.
No i teraz tak, jaka ta Unia Europejska jest zła?
Nie jest zła. Dzisiaj mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że nie jest zła. Problem może polega w tym, panie redaktorze, że nie bardzo ludzie jeszcze rozumieją i przykładają wagę do tego, co my mówimy. Widzimy tylko tabliczki. Ludzie przyzwyczaili się do tabliczek. Aha, jest tabliczka, czyli jakieś pieniądze zostały przydzielone, ale skąd, kto, na co i tak dalej, to nie. Ludzie widzą później efekt końcowy, że w danej gminie robi się drogi. Ja bym nigdy sobie nie pozwoliła na realizację dróg. Mam w tej chwili realizację 16 odcinków dróg. Są tak naprawdę tylko 3 na 12 sołectw nie mają tak całorocznego miejsca spotkań dla mieszkańców, a pozostałe mają, więc jest masa, masa przecudownych projektów oświatowych, gdzie wiemy, jak ciężko dzisiaj jest z oświatą, jest akurat w tym dziale, jest najtrudniej, a mi udało się pozyskać i oczywiście przy udziale moich pracowników, bez których tego sukcesu by też nie było, proszę Państwa, 1 200 000 na oświatę. To są dodatkowe lekcje języka angielskiego, dodatkowe zajęcia z logopedii, dodatkowe teatralne i inne.
Skoro już o szkole
Więc no, jak się nie cieszyć takimi środkami, jak ich nie zauważać?
Umknie mi to pytanie, czy ma Pani, mówiąc w cudzysłowie, kłopot, jeżeli chodzi o szkoły w swojej gminie? Jest jakaś szkoła zagrożona? Wiadomo, niż demograficzny. To widmo, które straszy non-stop likwidacją szkół czy etatów w szkole nauczycieli. Ma Pani z tym spokój?
Mamy małą szkołę, ale ja wierzę w siłę tej szkoły. Jest to szkoła na bloku Dobryszyce. Uważam, że ją tutaj przy udziale mieszkańców, jak no przede wszystkim mieszkańców, uratujemy tę szkołę, ponieważ ona jest maleńką szkołą, ale nie jeden samorząd, być może nie samorząd, ale mieszkańcy w danej gminie życzyliby sobie.
Ale jest widmo likwidacji tej szkoły?
Nie, likwidacji może nie, ale musimy znaleźć jakieś rozwiązanie, ponieważ, panie redaktorze, w tej chwili mamy taką sytuację, że mam klasy, a w klasie mam 4 uczniów.
Tylko co?
Dwóch uczniów z orzeczeniem niepełnosprawności, czyli jeszcze dodatkowo jest nauczyciel prowadzący i nauczyciel współorganizujący kształcenie.
No wie pani, no to w tym momencie ktoś może pani zarzucić nieekonomiczne myślenie.
Więc no tak, ale nie mamy przepisu, tak, ale panie redaktorze, z drugiej strony nie mam przepisu, który by mówił o tym, że zamykamy, że nie możemy, nie powinniśmy prowadzić takiej klasy.
Rozumiem.
No niestety nie. Oczywiście ona nie była od początku w takiej ilości, nie od początku klasy pierwszej te dzieci właśnie tylko było czworo tych dzieci. Po jakimś czasie wiadomo, że różne są na to wpływy, niekiedy i też sytuacje losowe, które spowodowały, że tych dzieci było mniej. Ale niewątpliwie jest to mała szkoła. Jest to 73 uczniów. Więc proszę sobie wyobrazić, ja zrobiłam taką analizę, ile uczniów nam odchodzi, którzy powinni się znaleźć w tej szkole. I to jest przerażające, bo jest ich 80, panie redaktorze, 80, więc no coś tutaj.
No właśnie. No właśnie. Panie wójt, jest taka ciekawa inwestycja realizowana u was, ja to tak powiem hasłowo.
Mhm.
Przerobienie stodoły?
Tak, tak, dobre hasło.
No właśnie, coś więcej na ten temat.
<laughs> To znaczy to, co pan redaktor powiedział, ja nazywam ten projekt Stodołą Tradycji. To co? To jest po prostu nic innego jak adaptacja naprawdę budynku starej stodoły. To miejsce, do którego mają, zachęcamy oczywiście pojawiać się i turyści, ale przede wszystkim mieszkańcy naszej gminy, w celu poznania i zachowania kultury oraz tradycji, tej tradycji naszej regionalnej, ale również przede wszystkim tej naszej tradycji no, gminnej, tak? Co to będzie, co się pod tym hasłem kryje? Bardzo dużo. Ja bym powiedziała, że to rodzaj takiego lokalnego domu kultury. My nie mamy domu kultury, więc moim marzeniem było, żeby takowe stworzyć. Nie jestem za tym, żeby rozwalać pewne budynki i tutaj zrodził się pomysł i też tutaj podkreślę, to też są środki unijne, które do nas trafiły i które nam pomogą. To jest 1 700 000 złotych właśnie na tego typu projekt. Oczywiście zapraszamy, bo zakończenie tego projektu jest przewidziane na przyszły rok, czyli gdzieś w sierpień, wrzesień 2026. Oczywiście mamy dłuższy termin realizacji, ale myślę, że on się zakończy wcześniej, więc zobaczy pan redaktor, co i na czym będzie polegało, ale powiem, będzie też strefa relaksu, będzie wyciszenia, będzie dla wielopokoleniowe, czyli coś dla dzieciaków. Niedaleko jest przedszkole, dzieci będą mogły przyjść, prowadzić sobie hodowlę na taką skrzynkową warzyw, owoców, więc i ziół, takich, które można hodować.
Przyjedziemy, sprawdzimy. No i jeszcze ostatnie pytanie, bo tak jak wielu Polaków, niektórzy kładli się spać gdy prezydentem już był Trzaskowski, budzili się, gdy prezydentem został Karol Nawrocki. Jako samorządowca sądzę, że odpowie mi pani na pytanie, a na kogo pani oddała głos?
Na tego, kogo powinnam.
Czyli?
To jest mój obowiązek.
Oczywiście.
Nie powiem oczywiście wprost, bo każdy ma wybór i to jest nasza sekretna tajemnica. Tajemnica, która i prawo wyborcze, które możemy zrealizować przy urnie. Ja myślę, że dokonałam dobrego wyboru. Myślę, że no, to przyszłość pokaże, w jakim będziemy żyć kraju, czy te wszystkie zamierzenia, o których marzymy, czy ta bliska naszemu sercu Polska będzie nadal Polską i będą nadal realizowane te wszystkie rzeczy.
A dlaczego nie chce mi pani zdradzić, na kogo pani głosowała? Jako osoba publiczna, samorządowiec, wójt gminy?
Bo jest to jedyny przywilej, który mi chyba przysługuje i na to pytanie myślę, że niech to będzie pytanie retoryczne.
Rozumiem. To będzie pytanie retoryczne, a ja nie jestem usatysfakcjonowany z takiej odpowiedzi.
Tak jest.
Czyli kółko krzyżyk. Karol Nawrocki, Rafał Trzaskowski. Na kogo postawiliśmy?
Dlatego na kogo powinnam.
Aha. Czyli w domyśle to już Państwu proponuję sobie odpowiedzieć na to pytanie. Na kogo Małgorzata Dzwonek, wójt gminy Dobryszyce, oddała głos w niedawnych wyborach na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo Pani za przybycie, za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Państwu za uwagę. Był to program W temacie na portalu Radomsko24. Życzę wszystkiego dobrego. Nieważne czy na telefonie, czy na tablecie, czy w internecie, zawsze aktualne informacje możecie Państwo sprawdzić z regionu i z miasta na portalu radomsko24.pl. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję pięknie. Do zobaczenia.